Skoro Cenarius nie żyje, to na nas spada zadanie wybudzenia druidów. Musimy odzyskać jego róg ukryty na Księżycowej Wyspie. Tylko on może wyrwać druidów ze snu.
Ale kapłanko, orkowie założyli na wyspie swój posterunek. Nie zdołamy odzyskać rogu Cenariusa bez walki.
Kapłanko Tyrande, dzięki niech będą Elunie, że cię odnalazłyśmy. Nieumarli zbliżają się do pobliskich kurhanów. Jamy wewnątrz zdają się być puste, ale...
Śpi w nich co najmniej jeden druid, siostro. Najpotężniejszy i najmądrzejszy z nich. Malfurion Burzogniewny. Musi się dowiedzieć o powrocie Legionu.
W takim razie lepiej się pośpieszmy. Jeśli nieumarli zajmą kurhan, nim Malfurion się przebudzi...
Nie zwlekajmy więc, siostry. Nasza nadzieja leży w przebudzeniu Malfuriona. Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Niech tak będzie.
Drzewiec nie może się tu zakorzenić.
Asher Toraman, niech się stanie wola bogini. W imię Eluny.
Jestem gotowa.
Natychmiast.
Badania zakończone.
Niech się stanie wola bogini. W imię Eluny. Natychmiast. Niech tak będzie.
Uderzajcie szybko! Spętajcie je, zanim się przegrupują!
Natychmiast.
Oświeć mą drogę, bogini.
Anudora! Niech się stanie wola bogini.
Przysięgłam dopełnić zemsty. Potrzeba więcej drewna.
Bogini wzywa.
Co cię trapi?
Słucham głosu Eluny. Niech tak będzie. Natychmiast. W imię Cenariusa. Za
Karogar! Za Trala!
Entulirytat. Niech się stanie wola bogini. W imię Eluny. Niech tak będzie.
Badania zakończone.
Anudora! W imię Eluny. W imię Cenariusa. Niech się stanie wola bogini. Anudora! Niech tak będzie. Za Kalimdor. W imię Cenariusa. Natychmiast. Natychmiast. Niech tak będzie.
Te elfki są silniejsze niż przypuszczaliśmy.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Entuliretat.
Jestem gotowa.
W imię Eluny. Niech się stanie wola bogini. Bogini wzywa.
Natychmiast. Niech się stanie wola bogini.
Jestem gotowa. Wskaż drogę. Zrobione.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Asher Toraman.
Badania zakończone. Oświeć mą drogę, bogini. Nasi wojownicy zaatakowali wroga. Zajmuję pozycję. Oświeć mą drogę, bogini.
Słucham głosu Eluny.
Badania zakończone.
Jestem gotowa.
Niech tak będzie. Bogini wzywa. Słucham głosu Eluny. W imię Eluny. W imię Cenariusa.
Jestem gotowa.
Niech się stanie wola bogini.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga. Oświeć mą drogę, bogini. Tylko szybko. Badania zakończone.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Enduliretat. Natychmiast. Anudora!
Oświeć mą drogę, bogini.
Asher Toraman. W imię Eluny. Za Kalimdor.
Jestem gotowa.
Anudora!
Niech tak będzie.
Ulepszenie gotowe.
W imię Eluny.
Jestem gotowa.
Czuwam.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Enduliretat. Bogini wzywa.
Oświeć mą drogę, bogini.
W imię Cenariusa. Natychmiast. Niech tak będzie.
Badania zakończone.
Niech się stanie wola bogini. W imię Eluny.
Kto zagraża kniei?
Za Kalimdor.
Jestem gotowa.
Asheretoran. Anudora. Za Kalimdor. Natychmiast. Niech tak będzie. Słucham głosu Eluny. Niech się stanie wola bogini.
Oświeć mą drogę, bogini.
Poczuj gniew natury.
Strażnicy, do ataku! W imię Eluny. Niech tak będzie. Enduliretat. W imię Cenariusa.
Jestem gotowa.
Natychmiast. Niech się stanie wola bogini.
Nie pozwolę na niszczenie lasów.
Enduliretat. Niech tak będzie. Słucham głosu Eluny. W imię Eluny. Natychmiast. Niech tak będzie.
Oświeć mą drogę, bogini.
Za Kalimdor.
Asher Toraman. Natychmiast. Niech się stanie wola Boga.
Jestem gotowa.
W końcu. Róg Cenariusa. Możemy wreszcie przebudzić Malfuriona.
Oto jestem, zgodnie z obietnicą. Wyczuwam woń rozkładu i zepsucia wiszącą nad naszą krainą. Nie zamierzam tego tolerować. Przybądźcie, prastarzy obrońcy. Zetrzyjcie w pył nieprzyjaciela, tak jak to zrobiliście wieki temu.